Słuchajcie, co ja przeżyłem przez tego jebanego Tindera? Wpadłem na super pomysł, że znajdę sobie miłość, nie? Na tym portalu. Założyłem konto i ku mojemu zdziwieniu pierwsza napisała do mnie laska, przepiękna dziewczyna, Asia z Łodzi, nie? Ja ze Zgierza, ona z Łodzi, no już jest kurwa światowo, nie? Ale ona była tak ładna, ja mówię, kurwa, na pewno jest z nią coś nie tak, nie? No, ale umówiłem się na randkę. Pierwsza randka fantastyczna, na drugiej uprawialiśmy seks tylko dlatego, że na pierwszej było za dużo ludzi w parku. Takie miała libido. Ona nawet jak z herbatą przychodziła, to pytała, czy przy okazji nie zrobić mi loda. No mnie to tak głowę rozpierdalało, bo wiecie, w normalnym świecie tak się nie dzieje, nie? No mówię, na bank mi kurwa chce wyciąć nerkę. Tylko że wiadomo, że jak się ruchać chce, to... Siedzimy sobie w salonie, oglądamy jakiś tam filmik na Netflixie, jest idealnie. Tylko że jak jest idealnie, to ja zawsze szukam, kurwa, gdzie jest haczyk, nie? Coś się na pewno zjebie, nie? No i ona się zjebała. Słuchajcie, fetor był przeokropny, nie? Myślałem, że zwymiotuje, nie? Moja mała Asia zesrała się jak rolnik z Podlasia.
Look at that. Okay.
No a potem jeszcze rozkręcała się w tym prykaniu, mimo że była na takiej super zdrowej diecie, wiecie, jarmuż, nasiona, inne takie gówna. Ja znowu z natury jestem rycerzem i bąka w jelitach trzymałem aż do nocy, żeby przy niej nie puścić, nie? Tylko że jak usypiamy, to włączają się te takie mechanizmy zwiotczające mięśnie i mnie niejednokrotnie budził mój własny pierd. Zrywałem się, kurwa, zlany potem i nasłuchiwałem, czy Asia nie słyszała, nie? To strasznie pojebana sytuacja, bo ona pierdziała gdzie popadnie, a ja się prawie zesrałem, wchodząc w fazę REM. Albo bzykam ją od tyłu i ona też sobie bzyknęła. I przysięgam na Boga, strzeliła mnie w podbrzusze niestrawionym słonecznikiem. Mówię, kurwa, Aśka, no co to za dieta jest? Albo wchodzę za nią po schodach i dostaję bengala prosto w twarz, nie? Ja, naprawdę, Aśka, kurwa, naprawdę? No przecież musiałam podnieść nogę. Kurwa, dziewczyna miała za mało skóry. Jak podnosiła nogę, to jej się dupa otwierała. Tylko że miarka się przebrała, jak robiłem jej minetkę. I wiecie, ja jestem ze Zgierza, kurwa, w ogóle nie mam pieniędzy. I to powiedzenie, że biednemu zawsze wiatr w oczy wieje, nabrało dla mnie, kurwa, zupełnie nowego znaczenia.